Szanowni Państwo, żyjemy w czasach, gdzie współczesny patriotyzm jest cenną wartością, ale dzisiaj ten patriotyzm oznacza ofiarność w ratowaniu życia i zdrowia ludzkiego. To służenie drugiemu człowiekowi w codziennym życiu.
Co to jest niepodległość, teraz wiem już na pewno. Każde dziecko dziś woła, polski dom, polska szkoła.
Pamiętajmy o tych, którzy nigdy nie porzucili wiary w odrodzenie Polski. O Polakach, którzy w obronie wolności na stos rzucili swój życia los.
Na stos rzuciliśmy Na życia los, na stos, na stos.
Postawmy na rozwój i godne życie nas wszystkich, na wolność i demokrację. Dumni z przeszłości, twórzmy przyszłość.
Wolność, kocham i rozumiem wolności, oddać nie umiem wolność. Kocham i rozumiem wolności, oddać nie umiem.
Pamięć o historii naszej ojczyzny jest naszym moralnym obowiązkiem. Również przekazywanie historii młodemu pokoleniu to nasz wielki obowiązek. Musimy także pamiętać, że niepodległość, suwerenność i wolność nie jest dana raz na zawsze i że trzeba się o nią starać, trzeba ją pielęgnować. Widzimy, co się dzieje we współczesnym świecie i to bardzo niedaleko nas.
Do broni, dziewczyno kochana, do broni, chłopaku mój. Wnet wolna będzie Warszawa, do broni, po wolność na bój.
Jest to czas, kiedy musimy to właśnie im, młodemu pokoleniu przypominać, czym, jakim, jakie ważne to są wartości. Miłość do ojczyzny, jak należy o tą ojczyznę dbać, niezależnie od poglądów politycznych, jak należy szanować symbole narodowe, jak należy o przyszłość naszej ojczyzny dbać, jak należy o tą małą ojczyznę przede wszystkim się troszczyć.
Jest takie miejsce, taki kraj.
Lecz telię słomną, która tkwi jak ziarno przyszłych poświęceń w duszy bohatera.
Jak to na wojence ładnie, jak to na wojence ładnie, kiedy ułan z konia spadnie, kiedy ułan z konia spadnie. Raduje się serce, raduje się dusza,
Nic mnie, nic nie uspokoi, nic mnie podziwie już nie utrzyma wiecznie. Otworem nade mną stoi niebo, ziemia moja rodzima.
Co to jest niepodległość? Teraz wiem już na pewno.
Wobec wyczerpania porządku obrad zamykam trzydziestą czwartą nadzwyczajną uroczystą sesję Rady Gminy Moskorzew.